Ostatnie albo pierwsze sto metrów Puszkarskiej i trzysta metrów Walerego Sławka radykalnie zmienią jakość korzystania z tego skrzyżowania przez kierowców pieszych i rowerzystów. Newralgiczne skrzyżowanie Woli Duchackiej przechodzi właśnie gruntowną przemianę. Na razie prace koncentrują się na ulicy Puszkarskiej. Budowlańcy zlikwidowali już charakterystyczną wyspę oddzielającą jezdnię. Zniknie szykana, a pasy ruchu pobiegną obok siebie. W odwrotną stronę też będzie łatwiej, bo na Walerego Sławka pojawi się dłuższy pas do skrętu w Puszkarską, jadąc od strony ulicy Malborskiej. Do tego pojawią się wysepki oddzielające pasy, co wpłynie na uporządkowanie ruchu. Na tym nie koniec zmian. Przystanki autobusowe zyskają zatoki, co upłynni ruch. Przejścia dla pieszych wzbogacą się o azyle. Powstaną nowe, szerokie na co najmniej dwa metry chodniki. Rowerzyści w każdym kierunku będą mogli pokonać nowe skrzyżowanie drogami dla rowerów odseparowanymi od ruchu aut. Co ciekawe, skrzyżowanie przebudowuje deweloper, który postawił obok nowe osiedle mieszkaniowe. Prace rozpoczęły się na początku lutego i potrwają około pół roku. Na każdym etapie robót zostanie utrzymany ruch samochodów i to zarówno na Walerego Sławka, jak i Puszkarskiej. Oczywiście trzeba się liczyć z utrudnieniami wynikającymi z procesu budowy.